Auto dachowało, uderzyło w słup, pasażerka nie zapięta w pasy, zaklinowana w samochodzie. Są nagrania, w których ona krzyczy i błaga o pomoc. Drugi przypadek, najbardziej hardkorowy z ostatnich naszych miesięcy, kiedy kierowca właśnie sobie zasnął, przeleciał przez rondo, spadł ze skarpy. Tam w ogóle był taki element szczęścia, że trafił między jakieś filary betonowe, z tego co mi opowiadali.
Budda swego czasu wystąpił na moim kanale i opowiedział, że początki jego zawodowe, biznesowe właśnie były związane z jeżdżeniem na jednej z aplikacji. Powiedział, że zarabiał wtedy około 10 tysięcy miesięcznie. Czy jest to możliwe?
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
8 lat temu Andrzej wszedł na rynek przewozu osób, choć wtedy jego rola była zupełnie inna. W 2016 roku mój gość został kierowcą na aplikację. Dziś firma, którą tworzy wspólnie z żoną Magdaleną, jest jednym z największych partnerów flotowych aplikacji w Polsce. Przedsiębiorcze małżeństwo posiada obecnie ponad 400 samochodów, współpracując z 2000 kierowców w ponad 20 polskich miastach. Jeśli ktoś z Was szuka stałej lub dorywczej, dobrze płatnej pracy, to obejrzyjcie wywiad do końca. A teraz dowiedzmy się, jak wygląda branża taksówkarska od środka. Andrzeju, muszę Cię zapytać o Twoje samochody. Kierowcy jeżdżą w różny sposób. Nie wszyscy zostawiają auto w stanie fabrycznym. Porozbijane fury, co to za historie?
Historie są różne. Ta historia, która zaczyna się od zmęczenia kierowcy. Środek nocy kierowca zasnął, niestety wjechał do rowu, zahaczył gdzieś tam o trawę, cały samochód położył się na boku. Warto zwrócić uwagę na to, jak ten samochód się rozsypał, jak te elementy blacharskie wszystkie przyjęły to uszkodzenie, poduszki powietrzne zadziałały. Ten człowiek z tego samochodu wyszedł cało, nic mu się nie stało, a to jest w tym wszystkim najważniejsze. Drugi przypadek, najbardziej hardkorowy z ostatnich naszych miesięcy, kiedy kierowca właśnie sobie zasnął, przeleciał przez rondo, spadł ze skarpy. Tam w ogóle był taki element szczęścia, że trafił między jakieś filary betonowe, z tego co mi opowiadali. Warto zobaczyć na to, że wszystkie poduszki powietrzne, wszystkie elementy konstrukcyjne samochodu są ruszone, ale znowu wracamy do sedna. Nowy samochód gwarantuje pasażerom i kierowcy maksimum bezpieczeństwa. Więc warto zwracać uwagę na to, że jeżeli widzicie, że jedzie po Was samochód wątpliwej jakości, to może jednak warto zamówić kolejny i zdecydować się na przejazd lepszym samochodem.
Okej, no i powiedz mi, co się dzieje z takim samochodem? No on trafia do Was na parking, macie jako leasingobiorca pierwokup, możecie go wykupić, ale czy z tego korzystacie?
Różnie, zależy od sytuacji. Czasem jest to sensowne, czasem niesensowne. Natomiast w tym wypadku samochód trafia do nas, zgłoszenie szkody, oględziny, no w tym wypadku są dość proste, bo tutaj jest szkoda całkowita, samochód trafia na aukcję, pojawia się oferent, wykupuje go i o tej historii po prostu zapominamy.
Może się wydarzyć różnie, może nie możemy zgłosić czasem szkody, czasem musimy odkupić ten samochód, czasem samochód zwyczajnie jest nasz, a nie banku, no i wtedy problem pozostaje na naszych barkach, natomiast każdy samochód jest ubezpieczony.
Najbardziej dramatyczny wypadek z udziałem Twojego samochodu.
Najbardziej dramatyczna historia, akurat nie z udziałem naszego samochodu, ale jest to historia z Krakowa, kiedy na skrzyżowaniu ulicy Kapelanki Monte Cassino doszło do wypadku auta na aplikację. Auto dachowało, uderzyło w słup, pasażerka nie zapięta w pasy, zaklinowana w samochodzie. Są nagrania, w których ona krzyczy i błaga o pomoc. Może gdyby te pasy miała zapięte, może gdyby ten kierowca jechał wolniej, do tego by nie doszło, więc powtarzam, apeluję, zapinajcie pasy i reagujcie na to, jeżeli kierowca jedzie w sposób niebezpieczny, bo tylko to was chroni w tym wszystkim.
Myślę, że te rozbite samochody na pewno zadziałały na Waszą wyobraźnię, więc teraz będziemy mieli szansę zapytać u źródła, jak faktycznie wygląda ten rynek przewozu osób, jak kierowcy na aplikacje zarabiają na życie i czy aby pasażerowie są bezpieczni. Natomiast najpierw chciałbym Was zapytać o wątek, który swego czasu rozgrzał internetową publiczność. Otóż Budda swego czasu wystąpił na moim kanale i opowiedział, że początki jego zawodowe, biznesowe właśnie były związane z jeżdżeniem na jednej z aplikacji. Powiedział, że zarabiał wtedy około 10 tysięcy miesięcznie. Czy jest to możliwe?
Tak, jest to możliwe, jest to bardzo realne.
Zdecydowanie potwierdzam zdania Magdaleny. Kierowca aktualnie jeżdżący na aplikacjach przewozowych jest w stanie zarobić od 10 do nawet 12 tysięcy, zależnie oczywiście od tego, w jaki okres się wstrzeli, jak się nauczy szybko jeździć, ale szybko nie na zasadzie wysokiej prędkości, tylko przyjmowania kolejnego kursu, wybierania tego kursu i tak dalej. Należy pamiętać o tym, że oczywiście od tej kwoty musi odjąć koszty samochodu, paliwa, ubezpieczenia i tak dalej, co nie zmienia faktu, że kierowca jest w stanie zarobić dzisiaj od najniższej do nawet 30-40 zł na godzinę na rękę.
No, kierowca nie zawsze ma też swój samochód. To trzeba powiedzieć, że jest możliwość wypożyczenia sobie samochodu, natomiast zastanawiam się, jak to zrobić, żeby to było najkorzystniejsze dla kierowcy właśnie.
Kierowca nie zawsze musi mieć swój samochód. Oczywiście może jeździć swoim prywatnym samochodem, może też go wynająć, co tutaj wiąże się z tym, że sam będzie musiał pokryć koszty wynajmu takiego samochodu, paliwa, ubezpieczenia i wszystkich kosztów związanych z eksploatacją. Natomiast jest jeszcze trzeci model biznesowy, który kierowca może się zaangażować i może jeździć po prostu na zmiany, na grafiku. Kilka godzin dziennie, kilka dni w tygodniu. Tak naprawdę jest w stanie dopasować ten grafik do siebie Może to pogodzić z innymi zajęciami, może dorabiać sobie w weekend i wtedy te koszty samochodu spoczywają na partnerze flotowym, a nie na nim samym.
Tak, kierowca w tym momencie jakby ma całą esencję. Przychodzi do pracy, dostaje samochód gotowy do jazdy. Jeżeli ten samochód się zepsuje, dostaje następny samochód, bo dla nas się liczy efektywność tego, żeby ten kierowca mógł zarabiać, no bo też z tego czerpiemy korzyści. I ten model współpracy wydaje się być najbardziej optymalny dla kierowcy, z tego względu, że koszty samochodu są podzielone na większą ilość ludzi, więc kierowca więcej wprost pieniędzy dostaje z tego, co przejedzie. I to jest jak praca 9 to 5, tak? Przychodzi do pracy, bierze samochód, kończy, dziękuję, do domu. Nie przejmuje się jakimiś dodatkowymi aspektami typu serwis, nie ciąży nad nim myśl, że muszę zapłacić za wynajem, za ratę, za ubezpieczenie, że muszę iść na przegląd. Nie, on ma gotowy samochód i sobie po prostu jeździ. To jest bardzo istotne w aspekcie komfortu pracy.
Mhm. Natomiast też komfort pracy jest związany z środowiskiem, w którym się funkcjonuje na co dzień. Jestem ciekawy, jak kierowcy radzą sobie z agresywnymi pasażerami. Nim porozmawiamy o tym, jak pasażerowie radzą sobie z kierowcami, to poznajmy tę drugą stronę medalu.
Zdarzają się sytuacje, w których to kierowca staje się ofiarą pasażera. Natomiast przy setkach tysięcy przejazdów, przy milionach kilometrów rocznie, to nawet nie jest 1%. To są bardzo sporadyczne sytuacje, o których trzeba niestety pamiętać i możemy tutaj wspomnieć takie historie, które zatkwiły mi najbardziej w pamięci, kiedy jeden z naszych kierowców zadzwonił do mnie o 5 rano z prośbą o pomoc, bo przyjechał pod jakąś tam restaurację w Krakowie, 4 gości wysiadło, dali mu po głowie, powiedzieli, że nie zapłacą za kurs, no i on nie wiedział, co ma zrobić. Jako zaangażowana osoba we własną firmę pojechałem do kierowcy na miejsce i musiałem zastosować taktykę, że do agresora stosujesz agresję, żeby go wystraszyć. Wpadłem na miejsce, robiąc raban, pytając się, o co chodzi, i zakomunikowałem, że po prostu wzywamy policję i zrobimy z tego aferę. I nagle ci wielcy panowie się uspokoili, okazało się, że jeden ma wyrok w zawieszeniu. Prosili, żeby policji nie wzywać, przeprosili tego kierowcę, zapłacili mu za kurs i sprawa się rozeszła.
Jaka kwota?
20-30 zł. No to takie przestępstwo zbytnio nieprzemyślane, taki troszkę gang Olsena.
Faktycznie było co?
Tutaj niestety policja nie zdążyła zareagować, bo dopiero pół godziny później zaczęli się pytać, gdzie to się stało w ogóle, więc bardzo to jest przykre. Natomiast mieliśmy też taką sytuację w Krakowie ostatnio, gdzie kierowca został zaatakowany gazem z niewyjaśnionych przyczyn.
Przez pasażera, tak?
Przez pasażera. No, pasażer siedział po prawej stronie, zaatakował go tym gazem. Na miejscu była karetka, była policja, ten człowiek będzie ścigany. Nic się temu kierowcy nie stało, on dalej jeździ, jest zdrowy i tak dalej. Natomiast tu bardzo ważna rzecz, ten pasażer będzie ścigany, bo w taksówkach na aplikację nie ma anonimowości. To nie jest tak, że ktoś wchodzi z ulicy, my go nie znamy i zawozimy go, on nas bije i odchodzi. Są telefony, numery telefonów, karty płatnicze, monitoring, wszystko. To wszystko jest transparentne i to daje mega poczucie bezpieczeństwa dla kierowcy.
Był też taka historia, że pasażer stwierdził, że kierowca jest po prostu pijany i on się obawia o swoje bezpieczeństwo i wezwał policję, poprosił tego kierowcę, żeby się zatrzymał i czekali na policję. W trakcie tego oczekiwania naszemu kierowcy zginął portfel z dokumentami. Na miejsce przyjechała...
Ja się doprecyzuję, pasażer po prostu ukradł ze schowka jego dokumenty.
Tak, na miejsce przyjechała policja. Okazało się, że kierowca nie był pijany i wydmuchał 0 promili. Dokumenty się znalazły u pasażera. No i taka trochę głupia historia, bo coś pasażer chciał ukraść kosztem kierowcy, prawda? I kierowca stracił swój czas, kiedy nie mógł jeździć i zarabiać. Został oskarżony o coś, czego nie popełnił, a pasażer po prostu wyszedł i poszedł sobie w swoją stronę, prawda?
To przy tej okazji jeszcze jest taka zabawna historia, w której trzech pasażerów zaatakowało kierowcę. Skończyło się na tym, że on się zatrzymał, wyprosił ich z samochodu, przyjechał na bazę z rozciętą chyba wargą, bo dostał w głowę. No i okazało się, że pasażerowie zgubili portfel w samochodzie, więc ten sprawca zamieszania został bardzo szybko zgłoszony na policję i ukarany przez wymiar sprawiedliwości. Także to pokazuje to, że mogą zdarzać się dramatyczne sytuacje, ale no 99% wychodzi się z opresji i sprawca jest ukarany.
Chciałbym Was teraz zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo nie chcę, żeby widzowie mieli taki obraz, że każde wyjście kierowcy do pracy wiąże się z takim ryzykiem, powiedzmy, hospitalizacji albo jakiegoś czynu zbrojnego przeciwko pasażerowi, który go atakuje. Czy takie sytuacje zdarzają się często, czy raczej sporadycznie? I jakbyście to mogli procentowo ująć?
Na 100 przejazdów mniej niż jeden. To tak, to bardziej bym powiedział, że to jest na przykład, nie wiem, na 10 tysięcy przejazdów to może być jeden w skali kraju. Oczywiście to statystyka, może się to wydarzyć 5 razy w weekend, a potem przez 5 kolejnych weekendów nic się nie wydarzy. Natomiast w sytuacji, w których interweniuje policja, karetka, czy trafia to do nas, prawie się to nie dzieje.
Mhm. A jak często zdarza się, że pasażerowie są napastowani przez kierowców właśnie jeżdżących na aplikacji?
Przewozy na aplikacjach to są milionowe liczby i tych przewozów na aplikacjach jest mnóstwo w całej Polsce, na całym świecie. I ja bym powiedziała, że jest to mniej niż promil tak naprawdę. To nawet nie jest procent tych napaści, tych gwałtów, tego, co słyszy się w telewizji, gdzie jest to nagłaśniane.
Mhm. Natomiast też czasami się zdarza, że faktycznie jakaś kobieta czuje się zagrożona. Czy wy kiedykolwiek mieliście taką sytuację, w której powiedzmy, że policja chciała przesłuchać waszego kierowcę, który był posądzony o gwałt?
Tak, jak najbardziej mieliśmy taką sytuację w mieście.
Kobieta oskarżyła naszego kierowcę o gwałt. Sprawa oczywiście trafiła najpierw na policję, a potem do prokuratury. My żeśmy udowodnili jako firma, że tak naprawdę sam przejazd z tą pasażerką trwał 3 minuty i bezpośrednio przed przejazdem i bezpośrednio po tym przejeździe kierowca wykonywał inne kursy, więc bardzo ciężko jest skrzywdzić kogoś w jakikolwiek sposób przez 3 minuty, oczywiście w sposób, o którym rozmawiamy. Wiemy, że tam toczy się postępowanie, czy już się skończyło i nic z tego nie wyszło.
Mhm. Chciałbyś w jakiś sposób uzupełnić wątek, Andrzeju?
Tak, zdecydowanie tak. W dzisiejszych czasach, przy obecnych przepisach powiedzenie, że ktoś kogoś zgwałcił, czasem jest rzucane na wiatr i czasem nadmiernie się mówi o rzeczach, które tak naprawdę zupełnie inaczej wyglądają. Ja to przytoczę do tego, jak często mamy historię, że samochód miał wypadek. Mieliśmy wypadek, mieliśmy wypadek. Rozróżniamy wypadek od kolizji. Wiele tych spraw, podejrzewam, które są o gwałt, to kończy się na zupełnie innym zarzucie. Natomiast media podchwytują to i to po prostu ładnie się prezentuje w nagłówku, tak?
Natomiast też nie każdy człowiek jest kryształowy, nie każdy kierowca jest kryształowy. Mieliście takie sytuacje, że kierowca postanowił przywłaszczyć wasz samochód. Wiem, bo o tym rozmawialiśmy jeszcze przed nagraniem.
Tak, mieliśmy taką historię, że kierowca miał wykonywać przejazdy, zabrał samochód. Okazało się, że tych przejazdów nie wykonywał. Nie było z nim kontaktu, potem się odezwał, oczywiście obiecywał, że zacznie jeździć, bo coś mu tam wypadło, był w szpitalu. No i jakby czekaliśmy na ten pierwszy kurs. Po 3 dniach okazało się, że kierowca nadal kursów nie wykonywał, samochód stoi w jego miejscu zamieszkania, które nam podał. I pojechaliśmy odebrać ten samochód. Niestety kierowca był w złym stanie fizycznym i psychicznym.
Był pod wpływem różnych środków.
Dokładnie. I nie chciał nam dobrowolnie oddać tego samochodu. Dlatego wezwaliśmy policję i razem z policją odbieraliśmy kluczyki i pojazd, prawda?
Zdarzyło się nam też odbierać samochód z parkingu policyjnego, bo też kierowcy się coś przydarzyło i niestety samochód został chwilowo zabezpieczony, także takie historie również się zdarzają.
Ale też słyszałem historię, w której jesteś głównym bohaterem. Mowa o wykupieniu z aresztu swojego kierowcy. <laughs> Co to za sytuacja i dlaczego postanowiłeś wykupić z aresztu swojego kierowcę? Czy on, nie wiem, jakieś szczególne targety wyciągał, czy o co tutaj chodziło?
Nie, myślę, że to po prostu było zwykłe ludzkie działanie, gdyż to był kierowca, który jeździł u nas niemal od samego początku, jak zaczynałem. Przejechał gdzieś na czerwonym świetle, zatrzymała go policja, wyszło, że jest poszukiwany za niezapłaconą jakąś grzywnę. Zadzwonił tylko do nas, żeby poinformować o tym fakcie i żebyśmy zabrali samochód. No i w toku tego całego działania się okazało, że sąd wymierzył mu zastępczą karę około 140 dni za 5000 zł grzywny.
No więc nie czekaliśmy długo z Magdaleną, ustaliliśmy szybko, że wpłacamy za niego te pieniądze. Zjawiłem się w areszcie śledczym w Krakowie. Panowie ze służby więziennej, czy tam policja, nie pamiętam, kto tam pracuje, byli mega zdziwieni, że szef wykupuje swojego pracownika. Natomiast no, wyciągnęliśmy gościa z aresztu, on przyszedł, dogadaliśmy się, spłacił nam to w jakimś bardzo krótkim terminie i dzisiaj zajmuje się zupełnie czymś innym i wydaje mi się, że miało to dobry wpływ na jego życie, że nie spędził jednak pół roku w zamknięciu, co mogłoby być dla niego no, nie lada tragedią, tak? Byłby odcięty od zarabiania pieniędzy.
Ogólnie bezpieczeństwo pasażerów, niezależnie od płci i pochodzenia, jest niezwykle istotne i docenił ten wątek też nasz ustawodawca, bo od czerwca obowiązuje nowelizacja przepisu, na mocy której kierowcy muszą mieć polskie prawo jazdy. I czy waszym zdaniem to cokolwiek zmieni?
Moim zdaniem jest to zmiana, która jest na tyle świeża, że ciężko cokolwiek jeszcze powiedzieć, czy coś się faktycznie zmieni. To miało za zadanie poprawić bezpieczeństwo, takie poczucie bezpieczeństwa u ludzi, tak, że wprowadzamy nowelizację, ci obcokrajowcy tutaj się źle zachowywali, jeżdżą jak wariaci, nie mają prawa jazdy, to teraz będą mieli polskie prawo jazdy. Ma to ogrom plusów i ogrom minusów. Uważam osobiście, i myślę, że Magdalena też się zgodzi, to była dobra zmiana. Na nas nie miała złego wpływu na naszą firmę, nie straciliśmy przez to wielu kierowców. Natomiast musimy to bacznie obserwować i zarówno ustawodawca, jak i my, i też uważamy, że jest wiele innych płaszczyzn, które można dopracować, ale na to wszystko potrzeba jednak czasu.
Bardzo często jak jeżdżę klasycznymi taryfami, to rozmawiam z taksówkarzami, którzy na celowniku mają właśnie kierowców z aplikacji, opowiadają o tym, jak to jest niebezpiecznie ryzykować w zasadzie życie jeżdżąc z takimi osobami. No ale wiem, że w tym sporo jest demagogii. Proszę mi powiedzieć zatem, dlaczego kierowcy tak źle żyją z taksówkarzami, a może taksówkarze źle żyją z kierowcami?
Myślę, że to wynika z tego, że rozwój technologii, czyli wprowadzenie aplikacji przewozowych, no, zabrał troszkę chleba taksówkarzom, ułatwił dostęp do tej usługi, bo teraz wystarczy wyciągnąć telefon, wcisnąć adres docelowy i samochód przyjeżdża za 5, 10, 15 minut. Zabraliśmy troszkę pracy taksówkarzom, ale przy okazji zwiększyliśmy dostępność, spopularyzowaliśmy tą usługę. Może nie my, jako my firma, tylko ta gałąź gospodarki. Taksówkarze dalej mają co robić, mają swoją rzeszę klientów. Są ludzie, którzy nie korzystają z aplikacji, korzystają z taksówki klasycznej. A też pamiętajmy o tym, że te klasyczne taksówki też mają swoje aplikacje i też idą za duchem czasu, więc myślę, że to się tak rozwinęło, że ten tort Przez pewien czas może się zmniejszył na niekorzyść taksówkarzy, ale teraz to wszystko się rozkłada, także każdy ma z czego żyć.
Też warto powiedzieć, że no, taksówkarze poruszają kwestię, że wsiadasz z obcym mężczyzną czy z obcą kobietą, z obcym kierowcą, no ale tak naprawdę zamawiając tradycyjną taksówkę czy wchodząc do niej na słupku, robimy dokładnie to samo. I to nie jest tak, że kierowca czy pasażer na aplikacji jest anonimowy. No nie, wręcz przeciwnie, dlatego że żeby w ogóle korzystać z aplikacji, trzeba podać swoje dane, więc tutaj tej anonimowości nie ma, a na słupku być może taka jest.
Taksówkarze też często podnoszą wątek związany z tym, że aplikacje chcą zmonopolizować rynek i następnie podwyższyć ceny, że jest to swego rodzaju dumping. Jak wy do tego argumentu podchodzicie?
Żyjemy już ze sobą tyle lat i jest przestrzeń na rynku i na aplikacje, i na zwykłe taksówki. I ani aplikacje, ani taksówkarze nie podnoszą cen i myślę, że to się nie wydarzy w najbliższych latach.
No nawet jeżeli ceny są podnoszone, to jest to też z uwzględnieniem warunków gospodarczych, jakie nas otaczają, tak? Samochody podrożały niemal dwukrotnie, paliwo podrożało, opłaty, podatki, ubezpieczenia, więc to wszystko też musi wchodzić w skład tej ceny za każdy przejechany kilometr, więc pamiętajmy o tym.
Czuję się w obowiązku jeszcze na koniec zapytać Was o Wasze biznesowe początki, bo dzisiaj stoicie na czele firmy, która ma w swoich strukturach kilkuset kierowców, czy już ponad 1000 chyba. Ponadto macie 300 samochodów z haczykiem, niebawem kolejne 100 dołączy do floty. Jest to niezwykłe, zważywszy na fakt, że posługujecie się dźwignią finansową. Jak się żyje z taką świadomością, że 15 milionów złotych jest nad głową, powiedzmy, wiszące?
Myślę, że teraz jest to już nawet większa liczba zobowiązań, jakie nad nami ciążą. Natomiast warto wrócić do początku, kiedy to wszystko wzięło się od pomysłu, gdy jechałem jakimś tam samochodem na aplikację i zacząłem się zastanawiać, mając wtedy swoje możliwości, czemu nie tworzyć firmy tego typu, która zatrudni kierowców, będzie organizowała samochody i będziemy sobie jeździć. To miało miejsce 8 lat temu. Na samym początku sam jeździłem jako kierowca, więc można by powiedzieć, że początek kariery miałem taki jak Budda. Szybko to ewoluowało. 2016-2017 rok, jeden samochód, drugi, piąty, dziesiąty. Przez kilka lat stagnacji, gdyż zajmowaliśmy się również innymi biznesami. No i 2020 rok, który obrócił gospodarkę do góry kołami. W naszej głowie powstały nowe pomysły i wtedy zaczęliśmy się rozwijać, kupować coraz to więcej samochodów.
I od 2022, nawet pierwszego, szerzyć ekspansję na nowe miasta, no żeby dzisiaj móc się pochwalić tym, że jesteśmy jako flota w ponad 20 miastach w Polsce.
Mhm. Jest to rentowny biznes cały czas?
Oczywiście, że tak. No wydaje mi się, że gdyby nie był, to byśmy tu nie siedzieli. Także <laughs> to takie pytanie ogólne, ale jest rentowny, natomiast wymaga bardzo wiele pracy i pasażerowie czy taksówkarze, nazwijmy ich konkurencją naszą, nie zdają sobie sprawy, że to nie jest tak, że jest taksówka, jest tam Corolla Fabia, w niej siedzi tam jakiś Jasiu i sobie jeździ. Za nim stoi cały sztab ludzi, księgowych, kadrowych, firm finansujących, dostawców samochodów, serwisy, firmy oponiarskie. To są biznesy w skali Polski wyceniane, podejrzewam, na kilkaset milionów złotych już.
Czyli reasumując, wydajecie całą infrastrukturę w postaci samochodu, opon,
Serwisu, ubezpieczenia.
serwisu, ubezpieczenia, zapewniacie wszystko. Potrzeba Wam tylko kierowców i myślę, że w związku z tym też można byłoby wspomnieć, że w opisie filmu zostawimy link. Gdyby ktoś szukał pomysłu na zmianę swojego życia, to odnośnik znajdzie właśnie w komentarzu w formie jakiegoś linka czy adresu mailowego. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wygląda.
Zdecydowanie może skontaktować się z nami, nasi koordynatorzy na pewno na wszystkie pytania odpowiedzą i jakby naszą zaletą jest to i tym, czym się możemy pochwalić, że mamy bardzo wysoki wskaźnik zatrudnienia, długości zatrudnienia. Jesteśmy rzetelną firmą i warto weryfikować opinię i zapraszamy.
Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze popołudnie. Niezwykle miło. No i cóż, na YouTubie widzimy się za kilka dni i wypatrujcie malucha na krakowskich, jak i ogólnopolskich drogach.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.